Wszystkim dzisiaj postanowiłam nagrać ten filmik z racji tego, że dostałam od kilku znajomych taką informację, że już jest taka panika, taka jest po prostu, jakby to nazwać, popłoch, że nawet zamykają place zabaw, taśmami oblepiają place zabaw i oni nie mogą z dziećmi po prostu się pobawić na tym placu zabaw, bo właśnie dzisiaj znajomy mi napisał i dodał też zdjęcia na swojego Facebooka i właśnie mówił, że paranoja w ogóle. Także no to jest przykład na to, jak łatwo zniewolić ludzi. Po prostu zabronić im wychodzić z domu. Ja się do tego nie stosuję, bo ja wychodzę, ja chodzę na spacery, ja chodzę do sklepu, nie mam zamiaru cały czas siedzieć w domu i tak dalej. Także to jest właśnie przykład na to, jak łatwo zniewolić ludzi. Zamortyzm, czy coś takiego. Tutaj czytałam taki artykuł o tym. Także... Aha, i jeszcze ten głupi hashtag na Facebooku. Hashtag zostań w domu. To jest absurd dla mnie po prostu. No cóż, tylko 1% ludzi jest świadomych i przebudzonych. Reszta śpi. Reszta śpi. I nie wiadomo, czy się kiedykolwiek obudzi. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Hej.